Hej, to drugi odcinek <laughs> unboxingu. W zasadzie to nie unboxingu, a tutaj mamy siódmy tom doktora Stone'a. Niestety pierwszy od jedynki do szóstego mi jeszcze nie przyszedł. Niefortunnie gildia się troszeczkę spóźnia. Już 20 powinno być, a jak wiemy, dzisiaj jest 21. I nawet nie zostało wysłane, żadnej informacji nie dostałem, no. Pomijając to, dr Stone ma bardzo ładną kreskę, niestety w Empiku były jakieś takie dosyć słabe sztuki, były jakieś naklejki. No i dosyć słabo. Tutaj też wolałem się już udać do stacjonarnego sklepu, mamy miecz zabójcy demonów, bo nie chciało mi się czekać, jestem bardzo niecierpliwy, szczególnie po tym, co się stało właśnie podczas wysyłki. No, mamy miecz zabójcy demonów, tam pierwszy. Kreska jest taka... Da się przyzwyczaić, jest fajna. Plus właśnie tej serii jest taki, że rysunki są dosyć wyraźnie i faktycznie widać, co się dzieje, nie? Bo niekiedy jest tak, że kreska może być i nawet ładna, jak na przykład w Made in Abyss, ale niekiedy nie wiadomo nawet, co się dzieje, bo jest po prostu wszystko niewyraźne. Dobra, mniejsza. Tutaj mamy drugi tomik. <clears throat> Trzeci tomik, który przedstawia Zenitsu i Tanjiro. Kupiłem sobie to, żeby być na bieżąco. Po prostu. Lubię być z czymś na bieżąco. Chyba, no, zbierać sobie tomik co 2 miesiące na pewno. Będę to robił. I tak samo z Dr. Stone'em. Brakuje mi 8 tomu, bo niestety niedawno wyszedł, w sensie stety, ale no. Nie wiem, czy go kupię w tym miesiącu, może tak. I jeszcze w lutym wychodzi Chainsaw Man, tom trzeci, go też mam zamiar kupić. Widziałem już obwoluty na stronie Waneko i powiem, że no, wydanie tego jest bardzo ładne, podoba mi się. Tutaj mamy tom czwarty, który przedstawia Inosuke i Tanjiro. Tutaj grzbiet. Bardzo fajne są te okładki. No, bardzo fajne pod obwolutem, ale nie będę ściągać, bo potem będzie mi się ciężko czytało. Ściągnę tylko z szóstego tomu, bo wiadomo, jak się już ściągnie, to potem będzie się zsuwało. O, tutaj macie Zenitsu. Dobra, tutaj mamy piąty tom i nie pamiętam, jak się ta postać nazywała, chyba Giju, jakoś tak, albo no. No i to jest właśnie on. Tutaj, <clears throat> jeżeli ktoś jest ciekawy, to to są w piątym tomie wydarzenia właśnie z walki z pająkami. Tutaj jest Rui prawdopodobnie, chociaż to nie był chyba Rui. No. A szósty tom już zamyka jakby cały sezon anime. I siódmy i ósmy najprawdopodobniej. Nie wiem, ile tam tomów jest zekranizowane, ale no, założę się, że 2, ewentualnie 3. To jest Mugen Train. O, tutaj jest szósty tom, chyba najładniejsza okładka. I jeszcze pokażę tutaj pod obwolutem, co jest. Bardzo mi się podoba ta okładka. Trójeczka też ma fajną okładkę. W sumie to każda okładka jest ładna, najmniej mi się czwarty podoba.
No. To za chwilę ściągnę obwolutę. Pod obwolutą dosłownie w każdym tomie jest jakby... <laughs> A, za chwilę zobaczycie, ale praktycznie w każdym tak jest. Może kiedyś wrzucę, ale no, jest piękniutka według mnie. I każda wygląda mniej więcej tak samo, w taki sam sposób jest ta sama stylistyka. Przedstawiałem tylko inne rzeczy. No dobra, to ja się już żegnam. Do następnego odcinka, który mam nadzieję będzie niedługo z odpakowywania Dr. Stone'a. No, to cześć.